Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witamy to gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem kryptomigawka. Zróbmy to w kryptomigawce, nie w kolejnym Dzień Dobry Krypto, bo tutaj będziemy mieć wiadomości ze wczoraj i to jest taki test dla Was, żeby sprawdzić, czy te wiadomości były przedstawione przez naszych tutaj youtuberów z polskiej ziemi, czy tam zagranicznej. Dajcie znać, czy przypadkiem połowy z nich nie słyszeliście, więc dlatego warto zawsze zaglądać na ten kanał. Dajcie mi znać w komentarzach, bo sam jestem ciekaw, czy słyszeliście o tych, które tutaj sobie zaznaczyłem wczoraj, tuż przed wyjściem Boba Loukasa i ich nie ruszałem. Sprawdziłem ewentualnie teraz, za chwilę po wydaniu tej audycji będę robił najświeższe wiadomości, które wyjdą po północy. No niestety albo stety, Bob Loukas wychodzi raz na 3 miesiące, także ważniejsza sprawa niż newsy, bo newsy są, będą, były i one cały czas się tutaj przewijają. Także dajcie znać w komentarzach, czy słyszeliście niektóre z nich, czy wszystkie, a niepotrzebnie tutaj wracamy do nich. Wtedy na przyszłość będę wiedział, że jeżeli ominę jeden dzień, to nie muszę się martwić, że po prostu wracamy. Od razu przechodzimy do najświeższych. Do CoinGecko przejdziemy na Dzień Dobry Krypto. Tutaj już nie będziemy tego powielać. Przejdźmy do pierwszej wiadomości, bo wiele informacji mamy na ten temat, że Poly Network, ten haker, już zwrócił wszystkie fundusze. No i niekoniecznie to jest prawda, bo do wczoraj przynajmniej słyszeliśmy taką rzecz, że nadal 230 milionów dolarów nie są oddane przez hakera. Są oczywiście wysłane tam, gdzie jest multisig, ale zespół Poly Network potrzebuje właśnie tego klucza, czy dogadania się ostatecznego z hakerem, żeby otrzymać te ostatnie 230 milionów z ostatniego haku. Także te wszystkie informacje, które słyszeliśmy wcześniej, z parę dni temu, że wszystkie zostały już oddane, nie do końca, bo tutaj muszą się jeszcze dogadać z tym hakerem, dlatego pewnie jest propozycja, żeby ten haker zasiadł w nowej roli w projekcie Poly Network jako doradca do spraw bezpieczeństwa. Jak donosi Bitcoinist, White Hat był odpowiedzialny za przeprowadzenie ataku. To już oczywiście wiemy. No i tu pytanie, czy to jest prośba o to, żeby zasiadł w ich Radzie Bezpieczeństwa do spraw projektu po to, żeby odzyskać ten ostatni klucz. <laughs> Wiecie, to jest taka informacja, że dobra, spokojnie, jesteś z nami w naszej drużynie, tylko daj nam ten klucz. A tak naprawdę może faktycznie chodzi też o tą drugą stronę, że taki haker powinien zasiadać w Radzie Bezpieczeństwa, bo w tym Q&A który mówił na ten temat, dlaczego zaatakował i jak to zrobił i dlaczego uważa takie ataki za słuszne, no to może to wszystko doprowadziło do takiej decyzji przez Poly Network. No i wiecie, że nie zostawię Was z wiadomościami ze wczoraj, bo sprawdzę te też najnowsze tutaj sugestie w tym aspekcie, więc Poly Network mówi, że wyśle 500 tysięcy dolarów do hakera, ale najpierw chce, żeby po prostu te 235 milionów zostały uwolnione. Tutaj mamy komunikację pomiędzy zespołem, no i nie ma problemu, oni tutaj oddadzą to bounty, będzie mógł sobie legalnie wypłacić gdziekolwiek, ale nadal nie mamy informacji, co się wydarzyło, albo co się wydarzy, jakie ma zamiary ten White Hacker w niedalekiej przyszłości. Oby te fundusze zostały zwrócone, miejmy nadzieję, że tak będzie, chyba że ma inny, jakiś dziwny plan ten haker, może jakiś podwójny hack, <laughs> tego jeszcze nie wiemy, ale widzimy, że nadal ta sprawa z Poly Network nie jest rozwiązana. Mimo tego, że w zeszłym tygodniu słyszeliśmy w różnych newsach, że wszystkie fundusze zostały wysłane z powrotem, 600 milionów. Nie, to nie jest prawda, bo jeszcze zespół potrzebuje ten ostatni klucz dostępu do właśnie tego adresu, czyli multisiga, który podał. Crypto Briefing mówi o Axie Infinity, który celuje w 100 dolarów po przełomowym, można powiedzieć, rajdzie, więc Axie Infinity osiągnął nowy rekord, jeżeli chodzi o all-time high tego projektu. Wzrosło ponad 24% w ciągu ostatnich 48 godzin, czyli wcześniej, 24 godziny, kiedy ten artykuł wychodził. Utworzenie flagi byka oznacza nowy wzrost w kierunku 100 dolarów. Bycze perspektywy powinny dominować tak długo, jak Axie Infinity będzie utrzymywał się powyżej 66 dolarów. Zobaczmy, ile Axie w tym momencie jest. 69. Także mimo tych, wiadomo, zawirowań na Bitcoinie, bo BTC kosztuje teraz 45, nie 46 tysięcy, wiadomo, niektórzy już mają tutaj wizję spadków do kolejnych rejonów, ale widzimy, że 66 dolarów jest takim punktem, gdzie może warto zasugerować stop lossa. Wiemy, oczywiście nie 66 na prostej linii, tylko może 65, bo czasami jest polowanie na stop lossy, ale przynajmniej wiecie, gdzie niektórzy analitycy uważają, że może być ten wzrost zachwiany. No i wydaje się, że ostatnia akcja w górę ceny wynika z przełamanej byczej flagi na wykresie 4-godzinnym, 85% rajd, który miał miejsce między 8 a 11 sierpnia, utworzył maszt. Tutaj mamy właśnie tą byczą flagę, gdzie wyjście z tej pozycji daje nam możliwość wejścia gdzieś w okolice 100 dolarów, 97 tutaj chyba mamy dokładnie, więc zobaczymy, czy to będzie sukces. Szybki wzrost Axie Infinity pojawia się w okresie manii, który niektórzy nazywają letnim NFT, czyli oprócz boomu gier NFT, czego dowodem jest również rozwój Decentraland, w ostatnich tygodniach eksplodowała popularność awatarów zwierząt, grafik generatywnych i innych niewymiennych zasobów. Wolumen obrotu na rynkach NFT, takich jak OpenSea, gwałtownie wzrósł, a ceny wielu aktywów osiągnęły rekordowe poziomy. To samo się dzieje z Solana. Solana również ma swoje projekty NFT, Zwierzątka różne się tutaj sprzedają. Ostatnio mamy Solamę <laughs> też, czyli wiadomo, pamiętacie te piosenki gdzieś tam na TikToku, Lama Lama, dla osób, mam akurat tutaj kogoś z powiedzmy jakichś lat młodzieńczych w rodzinie, czyli gdzieś tam były te wysyłane <laughs> wiadomości czy memy na temat lam i tutaj mamy Solamę też na Solanie, gdzie ostatnio robi to furorę, mimo tego, że gdzieś tam jakiś był błąd przy wyjściu tych, ale o tym będziemy sobie mówić w kolejnej audycji, bo to mamy wiadomości już sprzed 24 godzin. Solana za to osiąga nowy rekord wszechczasów, również powyżej 70 dolarów, także widzimy, że Axie Infinity, Solana, to są te projekty, które osiągnęły już all-time high i bardzo możliwe, że będzie poważna korekta. Pytanie, czy poprzednie all-time high zostanie utrzymane, tak jak cena Solany na krótko przekroczyła 70 dolarów, aby osiągnąć nowy rekord wszechczasów. Pamiętajmy, że to było wczoraj, teraz sprawdźmy Solanę, ile w tym momencie kosztuje, 76 dolarów. Także potem mieliśmy delikatny spadek do 65, ale widzimy, że nadal dzisiaj, mimo tego takiego rynku, wiecie, niekoniecznie ciekawego, tak jakby wydaje mi się, że ostatnio jest takie coś, że ludzie czy traderzy szukają tej pierwszej setki i patrzą, co najwięcej rośnie w ostatnim 24 godzinach. Wtedy, o, może się załapie na małym stop lossie. Tutaj nie mówimy w tym wypadku, jeżeli inwestujecie w Solanę czy cokolwiek innego, żeby wejść i zapomnieć o projekcie. Nie, bo teraz możemy mieć korektę nawet 20-30%. Kto wie, co teraz się wydarzy na tych projektach, tak samo jak Axie Infinity, ale wydaje mi się, że bardzo dużo osób szuka właśnie tych hypowanych projektów w tym momencie, gdzie to NFT znowuż wraca do łask i właśnie na wejściu w Solanę, nawet przy cenie 70 dolarów, zastawiają jakieś małe stop lossy na 68, 70, 65 powiedzmy dolarów, że jakiś tam procent mogą tracić, ale w przypadku dalszych wzrostów na tych projektach w razie W siedzą. Tak jak mówił ostatnio ten youtuber, o którym mówiłem, gdzie on często mówi o różnych altcoinach, czyli Crypto for Us, dokładnie mówi o tym samym. To nie jest może odpowiedni moment na wejście w te hypowane projekty, które wzrosły o 150% w ciągu ostatnich 30 dni, tak jak mamy tutaj Solanę, ale niektórzy nadal patrzą, które projekty świetnie sobie radzą w tym takim markecie niepewnym, bo wiemy, że niepewny, byliśmy bardziej pewni, gdy byliśmy w cenie 48 tysięcy w Bitcoinie i patrzymy zawsze na Bitcoina, co on robi, a potem na nasze alty. Ale widzimy, że właśnie tutaj ta Solana nadal mocno pnie, może nie w górę, ale ma naprawdę ciekawe, przynajmniej w tym momencie, rejony cenowe. Z tego newsa dowiemy się dokładnie, ile Solana transakcji ma na sekundę, około 1400 transakcji na sekundę.
constantly, czyli cały czas praktycznie utrzymuje się w tym rejonie. To nie są 7 transakcji na sekundę, to nie jest 10, 20, tylko 1400, a wiemy, że Solana zdaniem deweloperów jest w stanie utrzymywać się na poziomie 50 tysięcy transakcji w tym momencie w najszybszym ich trybie. Jak już jesteśmy przy tej Solanie, CryptoPotato zauważa, dlaczego mieliśmy taki wzrost ostatnio. No i mamy tą NFT manię, bo w tym wypadku mamy tą właśnie grafikę, jak ona się tutaj nazywa, Akademia Małp, bardziej zdegenerowana, można to tak tłumaczyć. W ciągu ostatnich kilku tygodni w centrum uwagi ponownie znalazły się tokeny niewymienialne NFT. W tej dziedzinie powstaje wiele projektów i to samo dotyczy zespołów na Solanie. Jeden z najnowszych przedsięwzięć w dziedzinie NFT jest Akademia Zdegenerowanych Małp. Zasadniczo jest to platforma, która wybiła 10 tysięcy NFT związanych z małpami, a użytkownicy mogli je wybić za cenę 6 Solany za sztukę. Pierwszy proces wybijania zakończył się niepowodzeniem, ponieważ platforma była przeciążona popytem, ale udało się im to za drugim razem, a wszystkie 10 tysięcy małp wyprzedano w mniej niż 10 minut, tworząc poważny szum właśnie w społeczności. Oto przykład naszkicowania takiej małpy, jak tutaj widzicie, albo jak one wyglądają w tym momencie. Więc wszystkie małpy człekokształtne mają różne cechy z różną rzadkością. Na przykład kapelusz może być bardzo rzadki, a koszula po prostu pospolita i tak dalej. Założyciele Airwave Sam Williams zabrał go na Twittera, aby ujawnić codzienne żądanie na platformie osiągnęło wysokość 60 milionów żądań dziennie. Co więcej, gdy spadł NFT Degenerate Ape Academy, ich platforma otrzymała milion żądań w ciągu jednej minuty. Dlatego mamy ostatnio taką popularyzację tych wszystkich projektów, bo <laughs> NFT, nawet widziałem gdzieś tam zagraniczni youtuberzy wydają swoją kolekcję NFT, Crypto4Us chyba tak samo wydał ostatnio, więc no jest to bardzo popularne i na pewno w tym rynku, w którym się znajdujemy, to jest taka jedna z nielicznych użyteczności memowej, która na razie nie wychodzi poza świat krypto dalej, ale to się dzieje na tych projektach o wiele bardziej korzystniej niż na Ethereum, bo wiemy, że jeżeli taka małpa seria wyszłaby, czy seria małp wyszłaby na Ethereum, byłoby to troszeczkę szkodliwe dla samej sieci Ethereum, bo wiemy, że tam popyt czasami szkodzi sieci pod względem cenowym za transakcje. Tam nie ma tej skalowalności, jak na właśnie Solanie. Także tu jest to jedna z głównych rzeczy, dlaczego ta Solana się ostatnio tak pompuje, jak i inne projekty, Axie Infinity, i widzimy, że no, po tym boomie, bo wiemy, że tu mamy wiosnę, lato, jesień, zimę, a również na różnych okresach, różnych projektów, różnych pór roku, jak tutaj mamy NFT w tym momencie, fajnie sobie radzą, to pamiętajmy, że jeżeli ten boom zaniknie za chwilę, a nagle wszyscy będą wchodzić na Bitcoina, bo będzie powyżej 50 tysięcy, albo zupełnie coś innego się pojawi, wtedy miejcie te stop lossy, o których mówiłem chwilę wcześniej.
Hiszpańska Krajowa Komisja Rynku Papierów Wartościowych CNV, a bardziej CNMV, stała się najnowszym organem regulacyjnym, który wydał ostrzeżenia dla kilku giełd kryptowalut i innych firm związanych z rynkiem finansowym. Czyniąc to, twierdziła właśnie ten podmiot, że podmioty te świadczyły usługi finansowe w kraju bez obowiązku rejestracji. O jakie firmy chodzi? Huobi i Bybit, jeden z nich, z tych 12 jednostek. Więc pod ostrzałem znajdują się czołowe giełdy kryptowalut, takie jak Huobi i Bybit, które rzekomo nie mają pozwolenia na świadczenie usług inwestycyjnym. Dzieje się tak, ponieważ tylko zarejestrowane podmioty są upoważnione do oferowania usług związanych z papierami wartościowymi w Hiszpanii. Także widzicie pewne zachowanie tutaj różnych krajów, nawet z Unii Europejskiej, które mówią o tym, że taka giełda po prostu powinna mieć tutaj podobny tryb załatwiania licencji, jak w przypadku giełd, które oferują papiery wartościowe, gdzieś akcje, cokolwiek. Więc agencja nie może zakazać podmiotów, którym udzieliła ostrzeżeń, może odwołać się w tej sprawie do sądów w Hiszpanii. Ten ruch nie powinien być jednak traktowany jako oznaka niechęci kraju do całej branży krypto. Raport w zeszłym roku ujawnił, że 120 platform kryptohandlu i wymiany pracują już jako zarejestrowane podmioty w Hiszpanii. Co więcej, w hiszpańskim parlamencie uchwalono korzystne przepisy. To toruje drogę do rozwoju branży w kraju. Także na razie spokojnie, nie ma tam, wiadomo, jakiegoś dodatkowego blokowania w tym wszystkim, ale widzimy, że no po prostu albo tutaj będą brane pod uwagę, czy tutaj jakieś obostrzenia się pojawią, albo będzie wymóg, powiedzmy, Bybita, Huobi do pełnego KYC, chociaż niektórzy mówią, że opuszczą wtedy Bybit i przejdą na inną giełdę. Spoko, wtedy pewnie pojawi się kolejna jednostka, która będzie próbowała oferować to, co Bybit wcześniej, bo wiemy, że w Wielkiej Brytanii został wyproszony delikatnie. No i wiadomo, VPN-y działają, wszystko jest jak należy. Pytanie, z jakim skutkiem dla samego Bybita pod względem wolumenu, dla tych, którzy niekoniecznie chcą wchodzić w świat VPN-a. Holenderski klub, jeden z ważniejszych chyba, no może nie najważniejszy, ale gdzieś tam powiedzmy druga liga Europy, PSV Eindhoven stał się pierwszym europejskim klubem piłkarskim, który po podpisaniu umowy z holenderską firmą kryptograficzną Anycoin Direct opłacił cały sponsoring w Bitcoinie. Pierwsze tego rodzaju partnerstwo, które ma zwiększyć świadomość kryptowalut w Europie. Długość kontraktu to 2 lata, a w swoim oświadczeniu Jansen, czyli dyrektor handlowy PSV, a bardziej tutaj chodzi o PSV Eindhoven, mówi o tym, że ta innowacja sprawia, że Bitcoin dobrze wpasował się w politykę firmy, więc według holenderskiej gazety Eindhoven Dagblad PSV będzie płacić 400 tysięcy euro za sezon. Uwzględniając zmienność Bitcoina, umowa przewiduje nieokreślone gwarantowane zwroty w przypadku spadku ceny. Także jeżeli cena będzie spadała, <laughs> to wtedy pamiętajmy, że ta firma będzie musiała pokryć Anycoin Direct tą różnicę. Także klub nie za wiele traci, jeżeli miałby dostawać tą opłatę dalej w bitcoinach, chyba że Anycoin Direct w tym wypadku, czyli ta firma, jest pewna swego i wie o tym, że za chwilę będzie miała trzykrotność tej ceny i dalej tą cenę podpisaną pewnie we fiatach, ale w stosunku do zapewnienia płatności w bitcoinach będzie miała trzykrotność tego, także oby mieli rację. Reklamowany przez Elona Muska Dogecoin odrzucony przez Bitstamp, a głównie szefa. Nie oczekuj, że Dogecoin pojawi się w najbliższym czasie na Bitstampie. Szef jednej z najstarszych giełd krypto powiedział serwisowi Financial News, że dodanie memowej monety byłoby sprzeczne z rygorystyczną polityką giełdową platformy transakcyjnej, która przekłada jakość nad ilość. To nie jest wyścig do ilości, to jest wyścig do jakości. Mówiąc o dyrektorze Tesli Elonie Musku, który swoimi tweetami spowodował wahania cen Dogecoina, Sawyer powiedział, że ten rodzaj manipulacji na rynku nie jest właściwy, podkreślając znaczenie ochrony klienta. Problem polega na tym, że jeśli przejdziesz do takich, które są podekscytowane tweetem miliardera, lub jeśli się zawiesza na tweetie miliardera dużo osób, nie uważamy, że to jest w porządku i dlatego nie chcemy mieć u siebie pewnie Dogecoina. Więc no, taka decyzja, a nie inna. BeInCrypto mówi o T-Mobile, który potwierdza naruszenie danych. Hakerzy szukają oferty sprzedażowej tych danych w Bitcoinie. Więc potwierdzenie następuje po poście hakera, który twierdzi, że sprzedaje dane użytkowników. Ile ich jest? 100 milionów osób. Wow. Zastanawiałem się, gdzie tutaj szukać kraju, z którego za chwilę będziemy mogli otrzymywać różne dziwne wiadomości, że musimy się zalogować na nasze wiadomości, bo tam będą pewnie nasze numery telefonów. Jeżeli to jest 100 milionów ludzi, to sobie wyobraźcie, ile mogą być warte te dane dla różnych ludzi, którzy w jakiś sposób chcą promować. Tak jak wiemy, że niektórzy niedawno otrzymali gdzieś tam nawet na swój adres domowy listy czy e-maile na konta o tym, jak się promuje Hexa czy PulseChain ostatnio, tak? I wtedy wiadomo, że raczej to było z tych danych, które wyciekły z Ledgera. I teraz bardzo fajnie jest wtedy sprecyzować taką grupę ludzi, która inwestowała w krypto. Tutaj mamy T-Mobile. Niekoniecznie będą mogli sprecyzować, kto inwestował w krypto, ale wyobraźcie sobie, że przycisk Entera i wysłanie takiej wiadomości do tylu milionów ludzi to jest chwila, tak? Jeżeli mam poważny serwer. Więc uważajmy na to, co nawet dostajemy od T-Mobile. Obojętnie jakiej sieci. Nigdy nie wchodzimy na linki z telefonu, które one są tam przesyłane, że nagle potrzebujemy tutaj wejść. Tylko jeżeli coś się dzieje dziwnego, czegoś nie robiliśmy na giełdzie, a nagle nam przychodzi jakiś SMS, to najpierw zalogujmy się z bezpiecznego źródła, a nie z tego linku, który przychodzi gdziekolwiek w telefonie. Alibaba uruchamia NFT Marketplace, zobaczcie, więc w tym wypadku mamy dalej ten boom. Chińska międzynarodowa firma e-commerce Alibaba Group Holding uruchomiła nowy rynek tokenów niewymiennych albo niewymienialnych, zależy jak to tłumaczymy, który pozwala właścicielom znaków towarowych sprzedawać stokenizowane licencje na ich własność intelektualną. Więc tu ten nowy rynek NFT nazwany jest Blockchain Digital Copyright and Asset Trade. Jest dostępny za pośrednictwem platformy aukcyjnej Alibaba, a NFT uruchomione za pośrednictwem platformy będą wydawane na nowym Copyright Blockchain, platformie technologicznej rozproszonej księgi głównej. Także to nie będzie jakiś blockchain, który tutaj ma ostatnio fajne zawirowania w świecie NFT. Nie, to będzie po prostu ich pewnie wewnętrzny blockchain, który tutaj sobie stworzą. Według wtorkowego raportu z należącej do Alibaba publikacji wiadomości South China Morning Post, rynek ma nadzieję dotrzeć do pisarzy, muzyków, artystów i twórców gier. Rynek już działa i obsługuje kilka transakcji NFT, które mają zostać wystawione na aukcji w przyszłym miesiącu. Licytanci muszą wpłacić depozyt w wysokości 500 juanów, około 77 dolarów, aby wziąć udział w aukcjach. Każda nadchodząca aukcja ma ustaloną cenę minimalną w wysokości 15 dolarów. Także widzimy, że nawet Alibaba sobie tutaj wchodzi w NFT, w ostatnie szaleństwo tego świata krypto. Założyciel FTX, o tym mówiliśmy ostatnio. Dlaczego? Ostatnio może to być kolejny Binance, jeżeli chodzi o to, co się tam dzieje. A tutaj mamy Sam Bankman-Fried oszołomi społeczność kryptograficzną, inwestując albo przekazując 450 tysięcy dolarów na wsparcie rozwoju Bitcoina. Ponadto przedsiębiorca sponsoruje organizację non-profit, która wspiera tutaj deweloperów Bitcoina od 3 lat kwotą 150 tysięcy rocznie. Także 150 tysięcy rocznie i jeszcze tutaj wypłata 450 tysięcy ostatnio. Więc dzięki darowiźnie Brink będzie sponsorem deweloperów Bitcoina przechodzących przez jego programy stypendialne, a ten sponsoring FTX oznacza pierwsze wieloletnie darowizny, które organizacja zarejestrowała od momentu powstania. W oświadczeniu 29-letniego przedsiębiorcy kryptograficznego BTC pozostaje fundamentem całej branży krypto, tak więc praca Brink, no to jest po prostu organizacja non-profit, która zapewnia fundusze społeczności open source skupiającej się na rozwoju Bitcoina, ma tutaj no przyszłość i widzimy, że FTX bardzo zależy na dotacji deweloperów Bitcoin Core. U-Today Britney Spears podobno musiała użyć Bitcoina, aby ukryć zakupy przed tatą. Supergwiazda popu musiała używać Bitcoina podczas swojego koszmaru. Wiemy, tam jest po prostu nieciekawa historia pomiędzy jej ojcem, można powiedzieć, a samą jej karierą w Hollywood. I często pamiętamy tę sytuację, gdzie Britney Spears ogoliła się na łyso. Nie wiemy, co tam się działo tak naprawdę wewnętrznie. Może była to historia pomiędzy walką z ojcem, a tym, co się dzieje w Hollywood i dlaczego to zrobiła. Może nie chciała robić kolejne rzeczy, do których była zmuszana w tamtym okresie. I tutaj możemy bardzo łatwo oceniać, że ktoś oszalał, a nie wiemy, co się działo wcześniej, więc tutaj mamy szokujące publiczne zeznania Spears, które w lipcu rozbiły internet, rzuciły światło na jej 13-letnią działalność i potwierdziły od dawna gotujący się ruch Free Britney. Więc najlepiej sprzedająca się artystka tysiąclecia powiedziała, że boi się swojego ojca, twierdząc, że on i resztę rodziny Spears zrujnowali jej życie. Podobno została nałożona na litość wbrew swojej woli, zmuszona do występów i odmówiono jej prawa do posiadania większej liczby dzieci wśród tych nadużyć. Wstrząsające rewelacje wokalistki Stronger wywołały ogromne oburzenie. Tutaj mieliśmy też tweet Elona Muska, który <laughs> mówił o tym, że wielu prominentnych polityków, celebrytów i przedsiębiorców, w tym dyrektor generalny Tesli Elon Musk, poparło ruch Free Britney. I Jeżeli słuchacie różnych teorii spiskowych, Britney Spears jest jedną z kluczowych osób, które mogą nam opowiedzieć, co działo się w Hollywood przez ostatnie parędziesiąt lat. Więc to pozostawię już tutaj bez echa. Zobaczmy, co jeszcze mamy w tej audycji. Nie za wiele. Mamy tutaj te przetłumaczone audycje Boba Lukasa. Zapraszam oczywiście. No i wracamy po północy do kolejnej dawki najświeższych wiadomości. A wy mi dajecie znać, czy słyszeliście chociaż połowę z tych wiadomości, które dzisiaj zostały tutaj przedstawione. Jeżeli tak, to jestem szczęśliwy, że reszta też tutaj mówi o tych wszystkich wiadomościach, które nadchodzą. Dzięki, pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.